Zauważyliście to? O, w tym miejscu znajduje się taki dziwny wzorek slash podkreślenie. Dokładnie taki sam widoczny był w filmie Kot w butach Ostatnie życzenie. Wtedy wysnułem teorię, że może to być zobrazowanie broni, jaką posługiwał się śmierć. W najnowszym filmie antagonista często pojawiał się gdzieś w tle, gdzieś, gdzie trudno było go zauważyć, na przykład na kontakt podczas śmierci Puszka. Jednak skoro ten symbol pojawił się zarówno w Shreku Forever, jak i w Kocie w butach, nie może on oznaczać śmierci, skoro twórcy nie myśleli jeszcze o kolejnym filmie. Może on być jednak lekką zapowiedzią pobocznego filmu, pierwszej części solowych przygód Puszka. Myślę tak, ponieważ film pod koniec tą książką komunikuje, że przygotowują spin-off. Do tego wrócimy sobie później. Film zaczyna się od czytania książki, dokładnie tak samo jak pierwsza i druga część. Shrek trzeci to jedyny film, który ma zupełnie inne otwarcie. Przeanalizujemy sobie teraz poszczególne strony, bo są one mega ciekawe. Król Harold narysowany jest tutaj jako bardzo wysoki, kiedy w rzeczywistości był on o wiele niższy niż królowa. Ten detal sięga nieco dalej, bo do czasów średniowiecznych i ich kronikarzy. Kroniki były sporządzane przez pisarzy, którzy pracowali dla swojego króla, a co za tym idzie, prawda była przekształcana po myśli władcy, żeby ten wychodził na lepszego niż naprawdę jest. Podoba mi się, że Shrek nabija się z takich historycznych ciekawostek. Na tej stronie zauważyć możemy, że postać ogrowej Fiony obrzydza nawet księżyc, który płacze krwią. Ikonki na dole też są świetne, zobaczcie, że ptaszki za dnia są złote, piękne, szczęśliwe, a nocą zamieniają się w demony. Na górze mamy wizerunek smoka, który oczywiście nawiązuje do smoczycy broniącej wieży. Z papieru płynnie przechodzimy do akcji, gdzie para królewska jedzie podpisać pakt z Rumplem. Mieszka on razem z wiedźmami w czymś, co się nazywa Crohn's Nest. Na dole widzimy dopisek: niech porzuci wszelką nadzieję ten, kto tutaj wjedzie. Jest on 1 do 1 wyciągnięty z książki Inferno Dante Alighieriego i znajduje się na bramie piekieł. Wyraża ostateczność, co w Shreku może symbolizować, że zawarcie paktu z Rumplem może nieodwracalnie zmienić życie. Jedna wiedźma ma klasyczne czarne koty, które w zabobonach oznaczają zwiastun pecha. Przewrotnie tutaj para miała farta, że akurat Shrek w tym momencie uwolnił Fionę z wieży. Mamy tutaj wampira, na ognisku smaży się surykatka, która od razu kojarzy mi się z epoką lodowcową. No i mamy jeszcze Bobasa czarownicę. Ciekawe w ogóle, jak one powstają. Na tablicy rejestracyjnej powozu znajduje się napis Royal Right, w tłumaczeniu Bryka Królewska. Królowa mówi, że Rumpel ma świetne rekomendacje od króla Midasa.
Poza tym on ma świetne referencje od króla Midasa.
Jest to nawiązanie do greckiej mitologii. Król Midas, władca Frygii, poprosił boga Dionizosa, by wszystko, czego dotknie, zmieniało się w złoto. Choć początkowo był zachwycony, szybko przekonał się, że dar stał się przekleństwem. Nie mógł jeść, pić, a nawet jego córka zamieniła się w złoty posąg. Wychodzi na to, że w Shreku Midas nie zwrócił się do Dionizosa, a do Rumpla. A sponsorem dzisiejszego materiału jest Surfshark VPN. Coraz częściej słyszymy o atakach hakerów, kradzieżach tożsamości i różnych prób pozyskania naszych danych. No i dochodzi do tego fakt, że w wielu miejscach internet nie jest taki wolny. Dużo treści jest zablokowanych w zależności od tego, skąd się łączysz.
Żeby rozwiązać te problemy, polecam zapoznać się z Surfshark VPN. To jest tym bardziej przydatne, jeśli łączymy się z internetem w niepewnych miejscach jak lotnisko, McDonald's czy kawiarnie. Surfshark szyfruje połączenie, więc nikt niepowołany nie ma dostępu do informacji. Co więcej, Surfshark pozwala omijać ograniczenia regionalne. Jest na przykład masa świetnych anime na zagranicznych streamingach. Jest taka świetna animacja, co się nazywa na przykład Pantheon na Prime. No, tylko no nie w Polsce. Jak macie VPN-a od Surfsharka, to za pomocą jednego kliknięcia odblokujecie sobie do nich dostęp. Świetne jest też to, że mogę używać go na dowolnej liczbie urządzeń jednocześnie. Więc jeśli skorzystam z laptopa, telefonu i tabletu, wszystko jest objęte jednym abonamentem. Co do ceny, to na ekranie wyświetla wam się oferta i wszystkie funkcje idące z danymi poziomami. Co najciekawsze, jeśli wam z jakiegoś powodu się to nie spodoba, to macie 30 dni na zwrot środków. Fajne? Fajne. Więc tak, link surfshark.com/filmowa znajduje się w opisie. Z okazji Black Friday macie za darmo dodatkowe 4 miesiące użytkowania. Klikajcie w niego i sprawdzajcie, a przecież jak się nie spodoba, to powtarzam, możecie zwrócić sobie pieniądze. Idziemy dalej z materiałem. Na ekranie po raz pierwszy pojawia się
Rumpelstiltskin!
Ale czy na pewno? To nie jest pierwszy raz, kiedy widzimy go w Shreku. Pojawił się on w trzeciej części jako koordynator spektaklu dla księcia z bajki. Dokładnie taką samą rolę pełnił w czwartej części. Jest koordynatorem i reżyserem nowej wizji świata. Większość postaci z uniwersum Shreka pochodzi z mitologii, bajek, baśni czy folkloru. Rumpel nie jest wyjątkiem, pochodzi on z baśni braci Grimm. Historia opowiada o córce młynarza, którą ojciec, chcąc się popisać, przedstawił królowi jako osobę potrafiącą prząść złoto ze słomy. Król zmusza ją do wykonania tego zadania, grożąc śmiercią. Z pomocą przychodzi jej mały, magiczny człowieczek, który w zamian za swoje usługi żąda kosztowności, a ostatecznie obietnicy oddania przyszłego dziecka. Po narodzinach tego dziecka człowieczek wraca, ale daje jej szansę. Jeśli odgadnie jego imię w ciągu 3 dni, dziecko zostanie przy niej. Dzięki sprytowi i posłańcowi, który podsłuchuje go w lesie, królowa odkrywa, że nazywa się Rumpelstiltskin i ratuje swoje dziecko. W gniewie człowieczek znika lub niszczy samego siebie. Zauważcie, że na ścianach w wielu miejscach wisi karteczka Feed Fifi, przypominająca o nakarmieniu kaczki. Jak widać, Rumpel zapomina dawać jej pokarmu, co powoduje jej mały rozmiar na początku filmu. W dalszej części widzimy, że jeśli Fifi jest karmiona, potrafi urosnąć do wielkiego monstrum. Na kubku znajduje się za to napis #1 Dreammaker, po polsku najlepszy spełniacz życzeń, co od razu kojarzy mi się z The Office i kubkiem Michaela, najlepszy szef świata, który sam sobie sprezentował. W ostatniej chwili Shrek ratuje Fionę, Harold rezygnuje z umowy i wyjeżdża, a my dostajemy kolejną książkę, w której widzimy losy z poprzednich filmów. Teraz na ikonkach na dole znajduje się wizerunek ogra w zbroi oraz osła, a co najlepsze, na tym obrazku osłowi pali się ogon. Tutaj widzimy bywalców karczmy pod zatrutym jabłkiem, jest kapitan Hak, cyklop, czarownicę i drzewo z krainy Oz. Rumpel wyrywa kartki, jednak jak zatrzymamy w tym momencie, zauważymy, że przez dłuższy czas wpatruje się w tę z napisem pocałunek prawdziwej miłości. To nie przypadek, a zapowiedzenie tego, co będzie rozwiązaniem problemu Shreka. W końcu to dzięki pocałunkowi prawdziwej miłości udaje się zniszczyć wizję świata Rumpla. Przenosimy się na bagno. Zauważcie, że z każdym filmem tabliczka jest aktualizowana. Na początku był tutaj tylko Shrek, w dwójce dodano tabliczkę Fiony, A teraz jeszcze dzieciaki. Dodali tutaj nawet specjalnie literkę S, czyli liczbę mnogą od słowa ogr. Na ścianie za łóżkiem znajduje się zdjęcie, które zrobili podczas miesiąca miodowego w drugiej części. Po lewej znajduje się złota rybka, która często w bajkach czy baśniach spełnia życzenia. Po raz kolejny twórcy rzucają nam tutaj małe nawiązanie do Rumpla, czyli spełniacza życzeń. W poprzednich analizach mówiłem wam, że Fiona na twarzy ma taki specyficzny pieprzyk, który odziedziczyła po swoim tacie. Mają oni go dokładnie w tym samym miejscu. Jednak ostatnio jeden z widzów uświadomił mnie, że pieprzyk u Fiony może być też nawiązaniem do Marilyn Monroe. Na bagno wpadają czyli osioł z rodzinką i kot w butach.
Goście!
Zwolnijmy sobie i zobaczcie, jaki ruch robi tutaj Puszek. Tak się kręci dziwnie, no nie? Niesamowite, że DreamWorks nie zapomina o takich detalach i dokładnie tego samego ruchu kot używa w ostatnim życzeniu, kiedy dwukrotnie mierzy się ze śmiercią. Podczas pierwszego pojedynku kręcący się cios chce zakończyć szpadą i mu to nie wychodzi, ale na końcu, nauczony na błędach, skraca kręcenie się i atakuje kopnięciem, czego wilk się nie spodziewał. Spadająca gwiazdka spełniająca życzenia pojawiła się na niebie, co znowu jest mrugnięciem okiem do Rumpelstiltskina, ale jak sobie tak teraz myślę, to przecież w najnowszej części Kota w butach również na ziemi rozbiła się spadająca gwiazdka, którą wszyscy chcieli dorwać. Może ma to jakieś połączenie, może była to jakaś zapowiedź. Patrzcie, że tutaj dzieciaki Shreka mają zabawkę smoczycy oraz osła na kółkach. Odbywają się pierwsze urodziny trojaczków, rozpoczyna się impreza i tutaj zatrzymajmy. Zauważcie, że ten lokal to nic innego jak karczma pod zatrutym jabłkiem. Nie dość, że na balonach widzimy nadgryzione jabłko, tak jak na logu karczmy, to dodatkowo na śmieciach za budynkiem zobaczyć możemy stary szyld. Bardzo ciekawe, że bar dla przestępców różnego sortu został przerobiony na miejsce do organizowania rodzinnych imprez, a to ze względu na wydarzenia z trzeciego Shreka. Zapamiętajcie sobie tego dzieciaka od ponieważ związany jest z nim genialny szczegół, który ma miejsce pod koniec filmu, będę do tego wracał w dalszej części materiału.
No zaraz, no.
Na modelu ciastka nadal widać blizny pooperacyjne zszywania nóg, które w pierwszej części oderwał mu Lord Farquaad. Ten cukiernik pojawił się w Shreku 2 i to dzięki niemu powstał ciastek Godzilla. W tym miejscu widzimy, jak kot popija sobie mleczko przy barze. Robi to dokładnie tak samo jak w ostatnim życzeniu, kiedy wbija do niego wilk po raz pierwszy. Zobaczcie ten moment. Straszny wilk, nadmuchując balon, przebija go. Dzieje się tak dlatego, że wilk pochodzi z bajki o trzech świnkach, które budowały sobie domki. W tej historii był zły wilk, który miał tak mocne dmuchnięcie, że potrafił nim zetrzeć domek z powierzchni ziemi. Ta scena pokazuje, że ten na tym nie panuje i ma tak mocne dmuchnięcie, że nie potrafi poprawnie napompować balona. Genialny detal. Wkurzony Shrek krzyczy. Kłóci się z Fioną i wychodzi. Po drodze spotyka Rumpla, który po malutkiej popijawie proponuje mu podpisanie umowy zmieniającej jeden dzień. Bierze Shreka trochę pod włos i zabiera mu dzień jego narodzin, co powoduje ciąg przyczynowo-skutkowy, w którym para królewska podpisuje pakt z karłem, przekazując mu królestwo za uwolnienie Fiony. Zobaczcie, że na tej umowie w rogu znajduje się wizerunek kaczki Fifi. Shrek cieszy się dniem, jak na prawdziwego ogra przystało, tak, że nawet wycieczka rozbija się o drzewo, a woźnica chyba zapomniał zapiąć pasów. Ogr robi parkour i finalnie ląduje w wozie z sianem. Wydaje mi się, że jest to nawiązanie do popularnej serii gier Assassin's Creed, w której przedstawiciele skrytobójców potrafili niesamowicie się poruszać oraz zeskakiwać nawet ze 100 metrów do siana, które amortyzowało ich obrażenia od upadku. Na drzewach widzimy, że za Shrekiem wystawiono listy gończe. Jeden nawet komentuje, mówiąc, że fajny kadr sobie wybrali.
Uuu, ładny kadr.
Przybliżmy go sobie. Zobaczymy na nim, że Shrek nie wygląda za bardzo jak Shrek, ponieważ jest to pierwszy koncept na wygląd naszego zielonego ogra. W internecie znaleźć możemy nawet próbną animację pokazującą, jak pierwotnie miał on wyglądać. Jak cofniemy się jeszcze dalej, możemy znaleźć informację, że DreamWorks przy tworzeniu animacji bazowało na obrazkowej książce dla dzieci autorstwa Williama Steig'a. Książka opowiada historię zielonego ogra, który wyrusza w świat, by odnaleźć swój los, a po drodze spotyka różne dziwne postacie i ostatecznie odnajduje miłość. Ogr wpada na bagno i wygląda na to, że zostało całkowicie spalone. Do tego dochodzą częste patrole czarownic. Rumpel, jak widać, trzyma rękę na pulsie i od dawna wyczekuje na powrót ogra. Wiedział też, że jeśli ten w końcu się pojawi, pierwsze co zrobi, to pójdzie zobaczyć swój dom. Wiedźmy łapią Shreka, a na ich pancerzach widzimy literkę R, oczywiście od Rumpelstiltskin. Shrek zostaje złapany i spotyka się z osłem, który mówi:
Milcz, ogrze, nie chcę stracić pracy. Los dał mi szansę. Nie chcę wracać na farmę starego Donalda.
Wspomina tutaj o farmie starego Donalda i że kiedyś tam pracował. Nawiązuje to do przyśpiewki Stary McDonald farmę miał,
McDonald farmę miał,
która ma swoje korzenie w tradycji amerykańskiej muzyki ludowej. Powstała w XIX wieku i była pierwotnie znana jako Stary McDonald. Po prostu. Bohaterowie wjeżdżają do zmienionego za siedmiogór ogrodu. Można tutaj zauważyć krasnoludki, które zostały hazardzistami, a co najważniejsze, ciastka jako gladiatora. Zatrzymajmy. Na początku filmu mówiłem wam, że ciastek swoje nogi złączone ma za pomocą lukru, ponieważ zostały one urwane przez Lorda Farquaada. Za to nogi ciastka gladiatora nigdy nie zostały zniszczone. Zobaczcie, jaki tutaj jest efekt motyla. Jeśli Shrek nigdy by się nie urodził, to ciastek nadal byłby w pełni sił. W pałacu zobaczyć możemy pozłacane figurki przedstawiające kaczkę Fifi z głową Rumpla. Zwraca się on do wilka Wolfgang.
Wolfgang!
Tak, panie Stiltskin.
Imię Wolfgang odnosi się oczywiście do Wolfganga Amadeusza Mozarta, czyli genialnego kompozytora. Nawet peruki, które ten przygotowuje dla karła, są wyciągnięte z czasów, w których ten żył. W XVIII wieku popularność peruk wynikała z kilku czynników, w tym trendów modowych, a także z chęci ukrycia problemów zdrowotnych, takich jak łysienie czy wszawica, które były dość powszechne w tamtym czasie. Peruki były często używane, wyszukane i stylizowane, szczególnie wśród mężczyzn na dworach królewskich i wśród artystów. Tutaj nawet babeczki mają peruki. Shrek kradnie miotłę i zaczyna na niej latać. Bohaterowie uciekają z zamku i lądują w lesie. Osioł boi się Shreka i mówi takie słowa.
I przekaż kopytka mojej matce. Ośle!
Może on tutaj wymyślać, żeby jakoś udobruchać ogra, jednak nigdy wcześniej osioł nie wspominał o swoich rodzicach.
W pierwszej części widzieliśmy jedynie, że stara gosposia oddaje go na skupie istot magicznych.
Ogr wyciąga maskotkę, która przedstawia jego dziecko. Zobaczcie, że nos tej maskotki został zrobiony z pestki. A teraz rozejrzyjcie się dookoła. Shrek Forever ma znacząco inną paletę kolorów niż poprzednie części. Dominuje tutaj kolor żółty i brązowy, barwy charakterystyczne dla jesieni. Wygląda na to, że Shrek Forever dzieje się już pod koniec roku, ale zapytacie, po co wam w ogóle o tym mówię? Możliwe, że to moja nadinterpretacja, ale jesień to przecież moment opadania, wymierania, a alternatywny świat, w którym się znaleźli, właśnie umiera przez Rumpela. Jesień ma też kilka innych znaczeń, na przykład symbolizuje dojrzałość, to przecież w tym okresie zbiera się owoce, plony i tak dalej. W jesieni wszystko dojrzewa, I tak jak w tym filmie, dojrzewa również Shrek. Osioł mówi, jak zerwać umowę z Rumpelstiltskinem.
Wystarczy spełnić warunki. Kiedyś trzeba było odgadnąć, jak ma na imię, ale teraz to już oczywiście wszyscy to wiedzą.
Jest to bezpośrednie nawiązanie do baśni braci Grimm, o których mówiłem wam na początku materiału. Tam już jego imię zostało odkryte, więc musiał wymyślić coś innego. Przyjaciele chcą odnaleźć Fionę. Pierwsze co robią, to biegną do zamku, w którym była więziona.
Twórcy zachowali tutaj świetny detal, ponieważ most jest tutaj cały, kiedy w pierwszej części został spalony przez smoczycę. Co więcej, dokładnie tak jak w pierwszej części, osłowi pod nogą załamuje się deska.
Co więcej, na tym ujęciu zauważyć możemy, że model zamku nieco się zmienił. W alternatywnej rzeczywistości w tym miejscu znajduje się jeszcze jakieś pomieszczenie, którego w Shreku 1 nie uświadczymy. Osioł wpada na pułapkę zastawioną przez ogry. Są to gofry w miodzie z wbitym widelcem. Zauważcie, że widelec został wykonany z połączenia zepsutego sztućca z patykiem. Bohaterowie wpadają na społeczeństwo ogrów, którym przewodzi Fiona. Jak pokazuje finał tego filmu, ogry istnieją również w głównej linii fabularnej, ponieważ widzimy je na bagnie Shreka. Zielone potwory, jak widać, nie wyginęły. W prawdziwym świecie również ukrywały się w lasach. Takie zachowanie spowodowane jest prześladowaniami. W czwartej części są one z winy Rumpla, który boi się powrotu Shreka, a normalnie była to wina Lorda Farquaada, który decydował się łapać wszystkie istoty magiczne i zamykać je w klatkach. Oglądając Shreka Forever od razu nasunęło mi się porównanie społeczności ogrów do smerfów. Te również żyją ukryte w lasach, mają swojego prześladowcę oraz, co ciekawe, Fiona do swojego kucharza zwraca się Pichcik.
Nie, Pichciku, to nie będzie konieczne.
Tak samo jak smerfy, mają one imiona zależne od swojej profesji. Za to scena zbrojenia skojarzyła mi się z najnowszym Deadpoolem i Wolverine. Są takie charakterystyczne zbliżenia, jak i klepnięcie w dupalka. Shrek nie może nawiązywać do Deadpoola, wiadomo z jakich powodów, ale może Deadpool do Shreka? Osioł miał trafić na ruszt.
Jestem trujący!
Wsadzono mu nawet jabłko w gębę, żeby się zamknął, ale po cięciu owoc znika. Jak się wsłuchamy, to usłyszymy, że osioł je po prostu zjadł.
Hej!
Shrek zakrada się do pokoju Fiony, gdzie spotyka nieco upasionego kota w butach.
Ale zdążyłem już z tego wyrosnąć.
Mam wrażenie, że nie tylko z tego.
Hej!
Ten żyje w luksusie i trochę mu się przytyło.
Hej!
Zastanawialiście się jednak, skąd on się tutaj w ogóle wziął? Odpowiedź jest prosta. Szczurołap to nie pierwszy najemnik wynajęty do załatwienia potworów. Wychodzi na to, że wcześniej Rumpel wynajął Puszka do pozbycia się Fiony, bo pamiętamy, że w Shreku 2 był on niebezpiecznym bandziorem. Jak kiedyś do zmiany zawodu przekonał go Shrek, tak tutaj przekonała go Fiona. A jak już jesteśmy przy Szczurołapie, on również pojawił się w pierwszej części. Wyglądał zupełnie inaczej, ale widzimy go na zbiorowisku przy bagnie o tutaj. Jest też jedno mocno ukryte nawiązanie do folkloru. Rumpel do jednej z czarownic zwraca się Chodzi tutaj oczywiście o Babę Jagę, czyli czarownicę pochodzącą mniej więcej z naszych terenów, czyli Polski, Rosji, Ukrainy i innych słowiańskich krajów.
Baba!
Ogry planują atak na Rumpla, jednak wpadają w pułapkę i zostają pojmane przez Szczurołapa. Uciec udaje się jedynie głównym bohaterom. Rumpel wyznacza nagrodę za schwytanie ogrów. Kilka osób próbuje go oszukać i przyprowadzić podrobionego Shreka. Tak też widzimy tutaj Pinokia i Geppetta pomalowanego na zielono. Drewniak w końcu mógł się zemścić za to, co ten zrobił mu w pierwszej części. Mówiłem wam też na początku, żebyście zapamiętali dzieciaka od Widzimy go w tym miejscu i też próbuje oszukać Rumpla. Ten strój za to jest odwołaniem do spektaklu Księcia z bajki w trzeciej części, gdzie aktor przebrany był w ten kartonowy strój Shreka. Zatrzymajmy w tym miejscu. Karczma pod zatrutym jabłkiem przewija się przez cały film. O, w tym miejscu widzimy jej ruiny. Bohaterom udaje się przechytrzyć Rumpelstiltskina i dochodzi do pocałunku prawdziwej miłości. Świat wraca do normy i wszyscy świętują zwycięstwo. Po obejrzeniu filmu doszło do mnie, że Rumpel to tak naprawdę hybryda poprzednich antagonistów, bo patrzcie, jest niski i chce władzy jak Lord Farquaad. Potrafi używać magii dokładnie jak wróżka chrzestna, no i jego życie zostało zniszczone przez to, że Shrek uwolnił Fionę z wieży, dokładnie tak jak książę z bajki. Wracamy na przyjęcie. Zwolnijmy sobie. Zobaczcie, że kot w butach odwraca ślepą myszę w dobrą stronę. Na przyjęciu widzimy również żaby i <laughs> niech was pozory nie zmylą, ponieważ nie zostały one tam zaproszone w celach zabawy, a robią jako baloniki. Jeśli przybliżymy sobie tutaj, zobaczyć możemy właśnie balony zrobione z nadmuchanych żab. Jest to trochę mroczne. Shrek Forever to też pierwszy film, w którym główny bohater nie dostał strzała w dupala. W scenie po napisach widzimy półkę z księgarni, w której pracuje Pinokio. Mamy tam kilka książek, jak Nasza historia o Shreku, jest Puss in Boots, zapowiadające spin-off, który pojawił się rok po Shreku Forever. Mamy Fiona of Troy, czyli nawiązanie do Heleny of Troy. Jest Taming of the Shrek, czyli parodia Taming of the Shrew. Tutaj jest Moby Shrek, czyli Moby Dick. No i chociażby Midsummer Night's Shrek, czyli w oryginale A Midsummer Night's Dream. Subskrybujcie kanał koniecznie, bo w 2025 roku zajmiemy się Shrekiem 5, którego trailery będą się pojawiać. No i oczywiście, żeby nie przegapić moich kolejnych analiz filmowych.